Gotowi? Chcecie to zobaczyć?
And now, the finale.
Wszystko jasne! Zwycięzcą Red Bull Sound Clash dwa tysiące dwadzieścia cztery zostaje White dwa jeden jeden pięć!
Dwa, jeden. Dokładnie tak! Wielkie brawa!
Ogromne brawa, ale nie zapominajmy też o świetnym występie drugiego zespołu, czyli bracia Kacperczyk. Oni również zaprosili wspaniałych gości, zrobili świetne show. Zróbcie dla nich wielki hałas!
Mogę coś powiedzieć? Słychać mnie?
Oczywiście, że możesz.
Dziękuję wam z całego serca za tą wygraną. Dedykuję ją wam oraz Okiemu. Jesteście niesamowici, nie? Kocham was na pełnej prostytutce, nie? Nie, nie ma słów do tego, żeby to powiedzieć. Mógłbym tu godzinę pierdolić i snuć, ale chuj. Po prostu naprawdę dwa, przepraszam, trzy proste słowa. Kocham was! No i chciałem pogratulować również Kacperczykowi. No bo nie ma co pierdolić, ale jego show było też dojebane. I chłop kurwa wie z braciakiem, jak to robić. Więc Kacperczyki kurwa, piękne gówno. Zróbcie dla nich hałas! Piękne gówno, stary.
Pozdrawiamy! O, mam, mam mikrofon. White, my też gratulacje, naprawdę uważam, że zajebisty koncert.
Masz.
Pozdrowienia dla, pozdrowienia dla dwa jeden jeden pięć.
O włos!
Niech się to trzyma.
Wiadomo. <laughs> Dzięki w chuj.
Zróbcie wielki hałas dla Whiteciora, naprawdę.